Obóz Jana III Sobieskiego pachniał dymem z wilgotnego drewna, ziołami z lazaretu i żelazem, które chłodziło się po całym dniu ćwiczeń. Nad stołem sztabowym leżała mapa, jak skóra wielkiego zwierza. Rzeki miały smak niebieskiego atramentu, wąwozy cieniste smugi, a przejścia oznaczono szpilkami, które wbijały się w płótno jak małe decyzje bez odwrotu. O zmierzchu do wejścia królewskiego namiotu podeszła ona, drobna kobieta w płóciennej chuście, z tobołkiem lżejszym niż słowo. Straż obejrzała ją bez złości, ale i bez ciekawości. W tych wojennych miesiącach każdy cień mógł prosić, żądać, grozić. Panie królu, powiedziała, kłaniając się krótko, w obozie rodzi się choroba. Wchodzi między namioty jak mgła, bez krwi, bez rany. Mogę ją związać, trzeba soli, świecy, garści jałowca i miedziaka na świecę dla mojego dziecka, co zmarło po drodze. Sobieski wyprostował się jak struna. W tym spojrzeniu było i zmęczenie wielu marszów, i duma, która spina dowódcę od karku po pięści. W moim obozie rządzi dyscyplina, nie gusła. Nie będę płacił za strach. Głos miał twardy, nie krzyczany, ale taki, który zamyka sprawę. Hejtmani odetchnęli, porządek uratowany. Straż odprowadziła kobietę poza palisadę. Na odchodnym położyła dłoń na ziemi i wyszeptała jedno słowo, ciche jak żar w popiele. Oddaj. Noc, zsuwając się po masztach, zaciągnęła niebo ciężką chmurą. Najpierw przyszły drobiazgi, które armia zwykła tłumaczyć przypadkiem. W kuchni zgasły trzy paleniska naraz. Świeca w namiocie medyka zapłakała woskiem grubym jak ziarna grochu. Koń królewskiego giermka stanął dęba bez powodu, jakby nadepnął na niewidzialny próg. Nad ranem było już gorzej. W lazarecie trzech żołnierzy naraz dostało ostrej gorączki, choć nie mieli ran. Płótno koszul parzyło ich jak pokrzywy. Trzymano to w cichości, armia nie lubi słabości, lecz szept, choroba bez rany, przechodził z namiotu do namiotu.
Sobieski spalił wzrokiem mapę, kazał wydać więcej wody, więcej octu, więcej czujek. Gdy zegar słoneczny wskazał południe, obozowy dzwon uderzył sam, choć przy linii nie było nikogo. Po uderzeniu każdemu z królewskiej familii, jak później zbieżnie doniosły listy, zabrakło oddechu na długą minutę. Marysieńka z Warszawy napisała o duszności, mały Jakub zbladł i usiadł bez słowa. W obozie, który wierzył w stal i rozkaz, zaczęło krążyć jedno krótkie żądanie: oddaj. Wieczór przyniósł zapach jałowca, choć wokół były tylko mgły i błoto. W namiocie królewskim płomienie świec zaczęły drżeć nie kapryśnie, lecz równo, jak żołnierze na apelu. Na mapę spadły 3 krople wosku. Na przeprawę przez rzekę, na magazyn zboża, na namiot medyka. Tego samego wieczoru rzeka wezbrała o łokieć ponad wszystkie rachuby. Worek ze zbożem spleśniał jakby w sekundę, a w lazarecie pękły bańki i noże pokryła cienka rdza, która przyszła z powietrza. Sobieski sięgnął po pióro, żeby wydać rozkazy. Pióro puściło atrament jak krew i rozlało się w słowo „oddaj” na marginesie mapy. Ktoś z nas gra tchórzem, warknął hetman, bo łatwiej gniewać się na ludzi, niż przyjąć, że sam zlekceważył prośbę, która była większa niż sakiewka. Wszedł porucznik zwiadu. Wasza królewska mość, wieśniacy mówią, że ta kobieta nie chciała złota, chciała świecy i miedziaka za swoje dziecko. Wygnał ją pan. Dyscyplina, uciął Sobieski. Ale noc już się zacisnęła jak pięść. Dzwon uderzył znów i znów z królewskich listów miało potem wynikać, że komuś z rodziny zabrakło tchu. Nad jedwabnym kocem w namiocie osiadł drobny piasek jak z dna rzeki. Woda, którą medyk kazał zagotować, skwaśniała w garnku, choć nikt nie wsypał ziela. Chorągiew na maszcie nie chciała opaść do snu, tylko wiła się jak w burzy, choć wszystkie flagi stały bez ruchu. Głos, którego nie dało się zapisać, powiedział wyraźnie: oddaj, co należne światłu. Oddaj, co obiecałeś sercu.
Kapelan, człowiek powstrzągliwy, położył królowi w dłoni kawałek kredy i cienką świecę w małej szkatułce. Nie walcz z nocą, panie, postaw granicę i nazwij winę. Sobieski sięgnął po pióro, wsunął do środka miedziaka i świecę, jeszcze zimną. Brzęk dzwonu ucichł na chwilę, jakby ktoś położył na nim dłoń, ale zaraz wrócił, twardszy. To nie był dług do przeliczenia, tylko rana do uznania. Hejtmani ściszali głos, warta częściej zmieniała straże. Nikt nie powiedział słowo czary, bo było zakazane, lecz każdy czuł, że obóz przestał być tylko z płótna i liny, a stał się także sumieniem. Sprowadzić kobietę, powiedział wreszcie król. Rozkaz zabrzmiał jak przyznanie, nie do porażki, lecz do tego, że czasem trzeba poprosić o ratunek kogoś spoza rozkazów.
Przyszła o świcie, gdy mgła trzymała się ziemi jak kołdra. Była zmęczona, ale stała prosto, nie uklękła. Położyła na stole jałowiec, garstkę soli i szkatułkę ze świecą. Nie biorę złota za wczoraj, powiedziała bez goryczy. Biorę światło na dziś. Zapalisz świecę za moje dziecko i za każde, którego imienia nie znasz. Dziś nakarmisz chorych i spragnionych, nie według listy, tylko według potrzeby. A co roku, w tę noc, oddasz jałmużnę, nie z łaski, tylko z pamięci. I powiesz swoim ludziom, że w obozie, gdzie rządzi miecz, jest też miejsce dla dobra, którego nie umiecie nazwać. Duma ugryzła Sobieskiego, jak zardzewiała igła, ale z namiotu medyka dobiegł znów ten suchy, bezprzyczynowy kaszel, a na maszcie chorągiewia raz jeszcze spróbowała burzy. Król skinął głową. Kazał otworzyć magazyn zboża, rozstawić stoły, przynieść wodę ze wszystkich beczek, rozwiązać sakiewki bez rachmistrzów. Wbił świecę w ziemię przed namiotem, zapalił ją własną ręką i powiedział: Za twoje dziecko.
I za każde, którego nie znam. Wiatr, którego nie było, poruszył chorągiew i ta opadła spokojnie. Dzwon uderzył raz, drugi, trzeci, tym razem nie kradnąc nikomu tchu. W lazarecie przestały pękać naczynia, woda przestała kwaśnieć, a trzej gorączkujący żołnierze zasnęli bez jęków. Na mapie woskowe krople skruszyły jak sucha ziemia. Kobieta zebrała sól i jałowiec. Granica stoi, powiedziała cicho. Nie czyń z dobra broni, królu. Zniknęła w mgle tak, jak przyszła. Od tej pory żołnierze mówili, że Sobieski przed każdym rozkazem kładł na stole nie tylko pióro, ale i małą świecę. A w rocznicę tej nocy karmił cały obóz i kazał bić dzwon za dzieci bez imion. Krzywdziciel zapłacił nie tylko złotem, zapłacił pokorą, która trzyma mur lepiej niż stal, i pamięcią, która nie wygasa, gdy gasną ogniska. Dzięki, że byliście do końca tej historii. Jeśli lubicie takie mroczne legendy z polskiej historii, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwonek i napiszcie w komentarzu, kogo lub co wyszeptać w następnym odcinku.